Cześć, jak się macie, ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam was do Happy Wheelsów. To było zbyt energetyczne przywitanie jak na kurczę dwudziestą trzecią. Okej. Wheel of Kill, Wheel of Kill. O Jezu! Ja to muszę... Przecież mi to zajmie wieki. Chwilę, chwilę. Chwilę, chwilę. I, i... Jeden! Jeden! O, teraz polujemy na grubaska. Aha! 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 Ha, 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 ha! Padłeś! Nie wiem, czemu się tak martwiłem. Dobra, to nie jest takie... Oho! Ja to mogę zrobić z zamkniętymi oczami. Zamknięte oczy mam. Było blisko. Było blisko. A, kurde, walić to. Okej, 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 okej. Aha! Urwałem jej dupę! Death Ball Extreme? A, nie ma czegoś takiego jak Death Ball Extreme. Ja i mały, mój, mój mały Krzysiek, znaczy tylko ja, bo mój mały Krzysiek nie żyje. Ho, ho! Okej, okej, za szybko, za szybko, zdecydowanie, za szybko, za szybko, za, poczekaj, Krzysiek, nie lataj mi, <laughs> czekaj, dekoncentrujesz mnie, Krzysiek, Krzyś! Wygrałem! Wygrałem! Neonowe wyrzuć siebie. Okej. O Jezu! A! A, mam raka! Najlepszy czasomierz! Superman! Super Czorn! O! O! Mua. Nie ma lepszego, nie ma lepszego od twojego starego. <laughs> Jep, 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 dobrze, źle, o, dobrze. Da, da, ojej, stój, nie, nie, nie bawi, nie chcę się bawić, nie, poczekaj, nie <laughs> chcę się bawić, poczekaj, ja nie chcę. Au, au, a, a, panie, wygrałem, wygrałem, o Jezu. <laughs> O, okej, okej, bap. No nie, centralnie w buzie, nie. Ta gra nie polega na lizaniu się, kurde, z czopem. A pff, w dupie z tą grą, jeszcze raz. Skup się i łapią, łap, łap, łap. Uh, press the right around when you get the bump at the end of the boost. Then goes through the hole. Simple, simple. Uee! Aha. Ha! O, nie! <laughs> Było takie blisko. Ha! Jest! Jest! Za trzecim! Kurde, razem! U! A no cię zabić nie mogę, no jak ja mam się czuć? Wow, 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 ha, ha, ha. Jesio, raz. Tym razem spokojnie.
Oho! Ciebie nazwę tatuś, ciebie nazwę Tomuś. Tatuś i Tomuś. Dawaj, tatuś. Sukces. Wystarczyło mu dać imię. Awesome, czyli muszę zielony zrobić. God damn it. Zielony! Cholera. Zielony! Głupie patyki. Dobra, mam, mam. Dobra, jeszcze mi dwa zostały. Wystarczy tylko zrobić tak. Wyrzucić wszystkie noże. Dokładnie o to mi chodziło. Dobra, dobra. O, został mi jeden miecz, jeden miecz. Ha! Totalna porażka. Totalna porażka. A, wysoko. A, uderz mnie, żeby wygrać. A! A, mogłem to złapać. Dobra, dwa zwalone. Trzeci zwalony. To źle brzmi. Nie! A! Cholera jasna. Jestem jeżem! O tak, najtrudniejszy spadł. Teraz ciebie zabić. O, łap to, łap to, łap to, łap to. O! <laughs> A! O! Za dużo tekstu, muszę wszystko przeczytać. Replay your fastest time. Kill the girl before she gets to the... A, spóźniłem się, no cholera jasna. Cicho! Zamknij się! No, czemu? Spokojnie, ej, stary, wiem, że cię rzuca. A! No! No to przecież! A! Mm. O! O! Checkpoint, dobra, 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 dobra. Ja muszę wziąć ten checkpoint drugi. To nie będzie trudne. Nie. Nie, nigdzie nie idę. Nigdzie nie idę. Whee! Jezu! Tego się nie spodziewałem. Dzięki wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka. Nie udało mi się przejść Nie udało mi się przejść tej ostatniej mapy, ale, ale, ale pograłem sobie, było fajnie. Trochę się wkurzyłem. Wybaczcie. Ha, ale ode mnie to tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o łapce w górze, to mnie, w górze, bo mnie to wspiera, jakkolwiek. Zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. A ode mnie to tyle. Trzymajcie się, kochani. Do następnego razu. Pa, pa!